Ja pamiętam dokładnie, słuchaj, moment, kiedy ja się dowiedziałam w ogóle, że Adam się ożenił. Wiesz, dla mnie to była taka sytuacja bardzo traumatyczna, jak się dowiedziałam, dlatego że całe życie marzyłam, żeby stanąć na deskach Opery Leśnej.
Mhm.
Całe życie, chyba nigdzie tego nie powiedziałam.
Mhm.
Przyjeżdżam do Sopotu, do tego Sopotu, gdzie zgarnęłam trzy nagrody i dziennikarze chcą ze mną rozmawiać. A moja product manager Hania mówi, że nie mogę z nimi porozmawiać. A ja mówię, ale dlaczego, Hania? Pozwól mi, bo pomyślą, że jestem jakaś wyniosła, nie wiem, nie wiem, że nie chcę z nimi rozmawiać, że, no, no, że jestem niesympatyczna i się bardzo o to martwiłam. A ona nie chciała, nie pozwalała mi, ja byłam tak zła. No dobra, zaczął się ten koncert, dostałam te trzy nagrody i po koncercie, pamiętam, stoję na tej ściance i ci fotoreporterzy, te flesze i ktoś mi zaczął machać gazetą. I ja patrzę, a tam na okładce Faktu Adam, ślub kościelny z Angeliną i taki czerwony nagłówek. Nigdy nie kochałem Pauli. W dniu najważniejszego mojego dnia, czyli wiesz, Sopot y, y, festiwalu.
Mhm.
I ja już teraz wiem, że Hania mnie chciała chronić. Czyli wiesz, nie chciała, żebym to zobaczyła, bo wiedziała, że jestem bardzo emocjonalna i pewnie się bała, że jak wyjdę na scenę, może mnie to złamać, tak.
Mhm.
Ale pamiętam też, że wtedy naprawdę byłam tak na nią zła, tak do niej pyskowałam, że mi nie pozwala z tym, tymi dziennikarzami porozmawiać. Po, po latach spotkałam ją w telewizji polskiej, lubimy się. Ja zresztą Hanię poznałam przy, przy programie Jestem jaki jestem, no bo ona wtedy w Uniwersalu też pracowała przy, przy Kasi Kanclerz i ją przeprosiłam, powiedziałam, że no to było bardzo brzydkie z mojej strony.
Mhm.